Cześć, dzień dobry. Hmm. Chciałem wam powiedzieć, że dziwne zrządzenie losu, bo przez cały tydzień zwlekałem z nagraniem tego materiału. No, z oczywistych względów nagrywam to pod koniec y, terminu testu samochodu, natomiast y, czekałem sobie, czekałem sobie, ponieważ były takie niesamowite upały przez ostatnich kilka dni po trzydzieści pięć stopni, że nie byłem w stanie w ogóle w jakikolwiek sposób funkcjonować i przez ostatni tydzień czułem się jak cukier w gorącej herbacie, czyli wystarczyło tylko dwa razy zamieszać i bym się już rozpuścił. No i tak sobie czekałem i czekałem, jutro oddaję samochód, a tu proszę bardzo, zrobiło się już ciemno, gdzie wczoraj o tej samej godzinie było mega dużo słońca, było jasno, a w tej chwili mamy za oknem jakiś Armagedon, jest ogromna czarna chmura nad Warszawą, nie ma w ogóle słońca i z pięknego dnia i lata zrobiła się aura mocno jesienna. No więc nic innego mi nie pozostało, jak opowiedzieć Wam o samochodzie, a nie o pogodzie. Słuchajcie, a przez ostatnich kilka dni zastanawiałem się, jaka jest recepta na idealne daily. Nie wiem, czy jest recepta na idealne daily, natomiast fajnie, jakbyście napisali w komentarzach, jakie cechy powinien mieć właśnie taki najlepszy z możliwych daily car. Natomiast ta Skoda, którą w tej chwili e, kończę swoją przygodę z nią, e, Skoda Superb w wersji hybrydowej, e, plug-in, dwieście osiemnaście koni mechanicznych, no mam wrażenie, że jest bardzo bliska temu stwierdzeniu, temu ideałowi samochodu, który można tak potocznie nazwać daily carem. Mm, I w zasadzie mam też jeszcze jedne przemyślenia po całym tym tygodniu, po, po całym tym tygodniu, który spędziłem ze Skodą.
Jaki napęd jest najlepszym rozwiązaniem? Jeszcze parę lat temu nie mieliśmy zbyt dużego wyboru, były to konwencjonalne opcje typu silnik benzynowy. No dobra, był silnik benzynowy wolnossący, był silnik turbo, no i oczywiście były silniki wysokoprężne. W tej chwili normalną rzeczą są już samochody elektryczne, które poruszają się po naszych ulicach, a już nie mówię o hybrydach, których tak naprawdę chyba już każdy producent posiada w swojej ofercie jakąś hybrydę. No i są tutaj hybrydy, dwie opcje, H E V i P H E V. Super jest ta nazwa. H E V to jest to hybryda samoładująca się i do tej pory ja z taką hybrydą miałem najwięcej do czynienia, w związku z tym, że bardzo dużo obcuję z, obcuję z samochodami marki Lexus, a z hybrydami typu plug-in jakoś tak e, zawsze gdzieś mi było naokoło. No i tak naprawdę jeszcze tydzień temu, jakbyście się mnie zapytali, mm, jaki silnik hybrydowy jest najlepszy, no to bym oczywiście powiedział, że to jest ta właśnie wersja samoładująca się, bo jest po prostu wygodna, nie trzeba nigdzie podłączać do gniazdka tego samochodu. Natomiast po tygodniu, a w zasadzie po pierwszym dniu jazdy tym pluginem stwierdziłem, że kurde, ten samochód po całym dniu jazdy po mieście średnie spalanie miał w wysokości dwóch, dwóch przecinek trzech litrów, co było dla mnie ogromnym szokiem. No ale hybryda typu P H E V, czyli plug-in, mm, czyli to, co możemy podłączyć do gniazdka, to, co możemy sobie naładować, ten silnik elektryczny, to jest to takie rozwiązanie, które domyślnie korzysta przede wszystkim z silnika, z silnika elektrycznego. No i właśnie tak jest w przypadku tego Superba. Trochę wcześniej miałem wrażenie, że hybrydy w wersji samoładującej się i hybrydy w wersji takiej plug-in działają na podobnej zasadzie, że jest w jakiś sposób wypośrodkowane to działanie silników elektrycznych z silnikiem spalinowym. No tutaj e, mam wrażenie, że samochód w osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent korzysta właśnie z tego silnika elektrycznego po to, żeby w maksymalny sposób obniżyć to e, średnie spalanie. I muszę Wam powiedzieć, że jeżeli mamy taką możliwość, żeby podłączyć się do gniazdka, mieszkamy, nie wiem, w domu jednorodzinnym, albo mamy taką możliwość, żeby ładować się w garażu ee, gdzieś na osiedlu, no to przyznam Wam się szczerze, że jazda samochodem typu plug-in przez cały tydzień może skończyć się tym, że nie będziecie musieli przez następny tydzień albo dwa tygodnie tankować w ogóle tego samochodu, bo ja przez ten cały tydzień jeździłem po mieście, jeździłem w trasie, co innego w trasie, bo jeżeli zaczniemy jeździć w trasie, no to oczywiście taka hybryda typu plug-in no, będzie korzystała już więcej z tego silnika spalinowego i to spalanie może sięgnąć w, nie wiem, granic pomiędzy sześć a siedem litrów, bo takie miałem spalanie na trasie stu dwudziestu kilometrów, co jest super, bardzo dobrym wynikiem. Natomiast jeżeli byśmy się poruszali po mieście, to w ogóle jest taka opcja, że w tego typu napędzie możemy nie tankować samochodu <laughs> praktycznie przez miesiąc. Wow. Dla mnie wow.
<clears throat> I teraz chciałem wrócić do tematu tego najważniejszego, czyli daily car. Tak często się mówi o daily carach i szuka się tego idealnego rozwiązania, czyli samochód jak najbardziej uniwersalny, samochód, który spełni w domu wszelkiego rodzaju funkcje. I taka Skoda Superb właśnie mam wrażenie, że jest takim niemalże idealnym daily carem. Nie wiem, jak wyglądać miałby idealny daily car, natomiast jeżeli chodzi o Skodę Superb, to słuchajcie, mamy ogromny samochód limuzynę, która jest na maksa przestronna. Z tyłu miejsca jest jak w samochodach typu B M W siedem, Audi A osiem w wersji long. Jest naprawdę mega dużo miejsca. Bagażnik niewiele różni się od wersji nawet kombi, bo tutaj jest prawie pięćset litrów pojemności, jest dosyć długi, no i oczywiście jest to wersja liftback, więc bardzo wygodny też do pakowania rzeczy do podróży. Wspomniałem oczywiście i zacząłem tutaj opowiadać Wam o tych silnikach i o tym silniku plug-in. dwieście osiemnaście koni mechanicznych, no z wiadomych względów samochód jest mega, mega turbo oszczędny i, i, i to jest niesamowite rozwiązanie. Natomiast poza tą oszczędnością stoją też bardzo fajne osiągi. Producent podaje przyspieszenie na poziomie siedmiu i siedem dziesiątych sekundy i tutaj jest kolejne moje ogromne zaskoczenie, ponieważ w większości przypadków, jeżeli wyniki są lepsze niż te, co podaje producent, to te wyniki się różnią na zasadzie dwóch dziesiątych, czterech dziesiątych, maksymalnie do pół sekundy lepsze zdarzają się wyniki od tych, co podaje producent. W tym przypadku jest jeszcze lepiej, ponieważ na naładowanej baterii ten samochód osiąga przyspieszenie w wysokości siedmiu sekund, pomiędzy siedem równe a siedem dwa, takie uzyskiwałem czasy, czyli to jest nawet o zero przecinek siedem lepiej niż, niż podaje producent. No to jest yy, mega niespodzianka, pozytywna oczywiście. E, przy rozładowanej baterii sprawdziłem też, e, jakie są różnice przy takim właśnie rozwiązaniu, gdzie mamy tą e, hybrydę typu plug-in. No i muszę Wam powiedzieć, że te spalanie nie było aż tak, nie było aż takiej dużej różnicy, bo przy rozładowaniu, rozładowanej baterii e, udało mi się uzyskać czasy na poziomie siedem dwa, to był najlepszy, do siedem cztery, maksymalnie pewnie siedem i pół. Także przy rozładowanej baterii ten samochód i tak jest, i tak jest szybszy niż podaje producent, a przy em, korzystaniu z tej e, dodatkowej mocy, bo przy tym zastrzyku dodatkowej elektrycznej tej energii, e, auto naprawdę bardzo żwawo i fajnie przyspiesza. Te wszystkie cechy, o których Wam powiedziałem, to są tak naprawdę najważniejsze składniki do udanego daily cara, czyli osiągi, spalanie, przestronność wnętrza, e, zastosowanie tego samochodu e, w różnych, że tak powiem, sytuacjach, czy to właśnie Wyjazd gdzieś na wakacje, czy poruszanie się po mieście, samochód jest na maksa wygodny, jest przestronny, czy to nawet samochód reprezentacyjny, bo nie ma co ukrywać, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o całą gamę modeli marki Skody, no to Superb wiadomo, że jest to ten top, jeżeli chodzi o gamę i jest to samochód, można powiedzieć też reprezentacyjny. Hmm. W ogóle zastanawiam się, bo chyba nie wiem, czy nie po raz pierwszy nagrywam w takim deszczu, zastanawiam się, w jaki sposób będzie słychać te opady deszczu w filmie. Mam nadzieję, że nie będę musiał tego w dniu jutrzejszym nagrywać tego ponownie z samego rana, w momencie, gdy będę musiał oddać i wymienić ten samochód na inną Skodę, bo jutro akurat wymieniam Superba na Octavię R S. E V, E V, E V, dokładnie. Też to jest to hybryda, też plug-in. Ale o tym w następnym odcinku, a w tej chwili jeszcze chciałbym opowiedzieć Wam możliwie jak najwięcej na temat tego samochodu. Słuchajcie, jeżeli chodzi o <clears throat> wyposażenie i ocenę tego samochodu, patrzyłem dwa trzy lata temu, testowałem Octavię w wersji kombi, wersja wyposażenia Style, napęd na cztery koła, diesel sto dziewięćdziesiąt konny i ten samochód wtedy był wyposażony za kwotę sto osiemdziesiąt tysięcy złotych. Natomiast ta wersja, którą aktualnie się poruszam, to jest wydatek rzędu dwieście dziesięć tysięcy złotych, więc różnica trzydziestu no jest całkiem spora. Ale przez te ostatnie dwa trzy lata ceny wszystkich samochodów wzrosły tak naprawdę e, dosyć zauważalnie i w zasadzie też jestem ciekaw waszej opinii, czy dwieście tysięcy, dwieście dziesięć tysięcy to jest dużo na tego typu samochód. Tu jest około czterdzieści tysięcy złotych w samym wyposażeniu. Bazowo wersja Sportline z tym silnikiem w tej wersji nadwozia, czyli w liftbacku, to jest koszt rzędu stu sześćdziesięciu kilku tysięcy złotych. I muszę Wam powiedzieć, że w tych czterdziestu tysiącach złotych jest praktycznie no, tak bogate wyposażenie, że mamy tutaj auto za dwieście tysięcy złotych, które tak naprawdę niczego jemu nie brakuje. No może szyber dachu albo jakiegoś tam szklanego dachu, natomiast w zamian za to mamy tutaj czarną podsufitkę z Alcantary i jest to dodatkowy koszt w wysokości trzech tysięcy złotych. I muszę Wam się przyznać, że w Skodzie raczej jest to rzadko spotyka-, spotykana opcja wyposażenia, natomiast y, bardzo fajnie tutaj y, to wszystko pasuje. Y, mamy bardzo fajne takie sportowe fotele ze zintegrowanym zagłówkiem. Y, mamy, fotel jest nawet, muszę Wam powiedzieć, że bardzo wygodny, dość twardy, y, ale y, też posiada fajną tutaj oczywiście tą funkcję wysuwania pod udział, więc auto jest naprawdę bardzo wygodne. Jeżeli chodzi o jakość wykonania, to to też już nie jest ta Skoda, która była tam parę lat temu. Tutaj tak naprawdę wszelkiego rodzaju materiały są które są użyte, są naprawdę bardzo fajnej jakości i wizualnej, i takiej namacalnej. Boczki w drzwiach, nie mam w zwyczaju sprawdzania tego, ale jest to tego typu samochód, że z ciekawości po prostu też przesiadłem się na tylne siedzenie i sprawdziłem. Wszędzie mamy miękkie materiały i o dziwo, słuchajcie, nawet tutaj w kieszeniach w drzwiach to wnętrze kieszeni jest wyłożone takim misiem, także tu wszystko jest naprawdę bardzo, bardzo porządnie zrobione i wykonane. Skrzynia sześciobiegowa D S G, trochę mnie to akurat zaskoczyło, no ale mamy tutaj sześciobiegowy e, automat D S G i napęd tylko na przednią oś. E, słuchajcie, takie rozwiązanie hybrydowe. W zasadzie jak myślałem zawsze o Skodzie Superb, to wydawało mi się, że rozwiązanie typu diesel sto dziewięćdziesiąt czy dwieście koni to jest najlepsze z możliwych rozwiązań dla tego typu samochodu. No ale zdanie zmieniłem już po pierwszych dwóch, trzech dniach użytkowania właśnie tej wersji hybrydowej plug-in. I uważam, że w żaden sposób nikt by mnie dzisiaj nie przekonał do tego, żeby kupić Superba w dieslu. A to chociażby z tego jednego prostego względu. No w jakim samochodzie będziemy w stanie jeździć przez cały tydzień po mieście i uzyskać spalanie, średnie spalanie <laughs> rzędu dwóch litrów. Słuchajcie, ja myślałem, że to są jakieś bajery, kity i w ogóle jakieś zagrywki marketingowe i że wszystko jest w jakichś specjalnie e, przygotowanych warunkach do tego, żeby uzyskać takie spalanie. Nie, to jest naprawdę bardzo proste, żeby uzyskać tutaj spalanie w wysokości dwóch, dwóch i pół litra, nawet poniżej dwóch litrów. Wystarczy po prostu normalnie, kulturalnie, zgodnie z przepisami poruszać się po mieście i nie, to wcale nie znaczy, że musisz być zawali drogą. Nie, absolutnie nie. Także jeżeli chodzi o hybrydy typu plug-in, moje zdanie też troszeczkę się zmieniło, bo tak jak wspomniałem na początku tego testu, zawsze byłem przyzwyczajony do hybrydy samoładującej się, bo ona jest na maksa wygodna i też potrafi zadowolić się bardzo niskim spalaniem. I myślę, że taka hybryda w wersji plug-in jest to dużo lepsze rozwiązanie na miasto, jeżeli mamy możliwość ładowania, podładowywania tego samochodu każdego wieczoru. Natomiast hybryda typu samoładującego się, że tak powiem, zestawu, no to myślę, że jest to rozwiązanie najlepsze w momencie, gdy tą jazdę po mieście i jazdę gdzieś tam w trasie mamy w jakiś sposób tam wypośrodkowaną. Podsumowując, jeżeli chodzi o Skodę Superb, czy jest to idealny daily car? Nie wiem, wy mi odpowiedzcie. Natomiast uważam, że jest na maksa blisko takiego rozwiązania perfekcyjnego daily cara.
Temu autu w zasadzie nie mam też nic do zarzucenia. Jedyne, co zwróciło moją uwagę podczas e, tego całego tygodnia, który spędziłem z Superbem, to jest praca zawieszenia. I tutaj jestem akurat, nie wiem, czy mogę powiedzieć rozczarowany, nie wiem, niemile zaskoczony, bo pewnie jest to też kwestia przyzwyczajenia, natomiast no nie pamiętam, kiedy jeździłem samochodem z tak miękkim zawieszeniem. W trybach jazdy e, normalnym i komfortowym ten samochód jest ultra miękki, ultra komfortowy, co oczywiście też jakby jest plusem, no wiadomo. Natomiast to zawieszenie się na tyle dziwnie czasami potrafi zachować, że jeżeli przejedziemy przez jakieś mm, przez jakiś taki bardziej, że tak powiem, nierówny odcinek drogi, albo na przykład, albo najlepszym przykładem będzie przejechanie przez spowalniacz, to w trybie normalnym i komfortowym to przednie zawieszenie pompuje się po zjechaniu ze spowalniacza aż dwa trzy razy, czego ja nie doświadczyłem chyba przez ostatnie dwa lata w żadnym samochodzie. Jedyne, co mi e, przychodzi na myśl, jeżeli chodzi o takie pompowanie zawieszenia, to był chyba w dwa tysiące dziewiątym roku Mitsubishi Lancer, ten taki hatchback. Nie wiem, czy pamiętacie, on miał tak piekielnie tapczanowe zawieszenie i tutaj w tym Superbie <laughs> też jest na maksa takie tapczanowe zawieszenie, co z jednej strony jest fajne i takie trochę nawet bym powiedział zabawne i śmieszne, bo jeżeli zjadę z takiego jakiegoś spowalniacza albo wjadę w jakieś takie nierówności, to ten samochód rzeczywiście potrafi się dwa, trzy razy zabujać, tak zanurkować. Natomiast jeżeli przestawimy to auto w tryb sportowy, no to już to zawieszenie zmienia się diametralnie, nie jest jakieś mega twarde, natomiast jest już takie, bym powiedział, bardzo komfortowe, ale też takie mięsiste, sprężyste, w żaden sposób mi już nie przeszkadza. Też wyraźnie mocno zmienia się układ kierowniczy, już jest wtedy na maksa taki sportowy. Co do samej podróży tym samochodem, no to muszę też wspomnieć o tym, że jest to bardzo przyjemny samochód w trasie. Jedyne co to też mam takie może wrażenie, nie wiem, może coś ze mną jest nie tak, ale ten fotel jest na tyle taki twardy, że porównałbym go do foteli w modelach Volvo. Z tego względu, że czasem mam wrażenie, że ta twardość fotela niby taka zdrowa i fajna, ale na dłuższą metę jak trochę gdzieś tam zrobimy jakiś większy, um, zrobimy sobie jakąś większą trasę, to, to mam wrażenie, że troszeczkę to siedzenie jest za twarde. Nie wiem, nie wiem. Szczerze mówiąc, nie chcę tego w jakiś sposób też negatywnie oceniać, bo tak jak wspomniałem na początku, fotel jest bardzo wygodny, ale jakieś takie miałem o, o wrażenie, że jak siedzę za długo w tym fotelu, to on troszeczkę zaczyna być dla mojej pupy i nóg męczący.
No, na domiar tego wszystkiego, o czym Wam powiedziałem, o tych najważniejszych dla mnie wrażeniach z jazdy tym samochodem, to oczywiście są jeszcze te wszystkie rzeczy, które w Skodzie zawsze mnie bardzo pozytywnie zaskakują, czyli te rozwiązania Simply Clever. Oczywiście parasolki w drzwiach znajdziecie, znajdziecie, tak jest. Jedno z moich ulubionych rozwiązań w Skodzie, czyli spryskiwacz tylnej, tylnej kamery jest, jest i chyba tylko w Skodach, nie wiem, czy jest jeszcze w jakiejś innej marce. Jeżeli jest, to dajcie mi znać w komentarzu, bo ja już w tym wszystkim czasami ciężko mi się połapać. No i jest kilka fajnych takich rozwiązań. Tu jest taki klips na szybie, w którym możemy sobie tam, nie wiem, włożyć jakiś tam bilecik z parkometru. Jest dużo takich fajnych rozwiązań, których nie spotyka się w innych samochodach i to zawsze w Skodach lubiłem. To Simply Clever naprawdę tutaj istnieje i, i, i naprawdę fajnie to wszystko funkcjonuje. To są takie maluśkie detale, które naprawdę potrafią sprawić, że to życie z takim samochodem staje się dużo fajniejsze. Ja się też zastanawiam, dlaczego w żadnych innych markach nie ma w standardzie takiego rozwiązania właśnie jak ta, jak ten spryskiwacz tylnej kamery. Przecież to jest genialne, tym bardziej w takich europejskich czy nawet polskich warunkach. No nieraz się pewnie spotkaliście z tym, że w zimę wrzucacie wsteczny, jest breja, jest błoto na dworze i wrzucacie wsteczny, a na kamerze nic nie widać. I co wtedy robimy? Paluszek i kamerka. A tutaj mamy sprawę rozwiązaną, nie trzeba wysiadać. Pyk, spryskiwacz, wszystko widać, można jechać. Do zobaczenia w następnym odcinku, a w następnym odcinku będziemy jeździli Skodą Octavią R S. Już teraz Wam muszę powiedzieć, że to będzie taki pseudo R S, taki sofcik, ale zobaczymy. See you later.